Kolejną osobą, która opowie temat Zmiana jest niewątpliwie pożądana, jeżeli tylko wiemy, ku czemu się zmieniamy. Marek Prujszczyk. Marku, zapraszam.
Ja pozwolą Państwo, że jednak z kartką, aczkolwiek nie po to, żeby czytać, bo tutaj zaraz mnie Iwona podsumuje, tylko po to, żeby się zlimitować, bo też niestety skłonność do zbyt długiego gadania posiadam. To jak kartka, jak tak i zegarek. Tym bardziej, że to jak pan prezes był uprzejmy mówić o tych pieniądzach, to ja już chciałem wstać, wyjść ze spotkania, a nie dlatego, że mi się nie podobało, tylko sobie myślę, kurczę, trzeba wyciągnąć skarpetę z szafki i natychmiast do banku pieniądze zanieść. Całe szczęście przypomniałem sobie, że one tam już leżą od lat, także skarpety wyciągać nie muszę i dlatego mogłem z państwem zostać. Ja y, dużo optymistycznych słów padło, a ponieważ jestem A, H R-owiec, B, filozof, to niestety posiadam również zdolność do refleksji mniej optymistycznej. To jakoś, e, jakoś tak się stało, więc Państwo pozwolą, że trochę e, mniej optymistycznie, bo nie o bankach. O bankach tutaj było dzisiaj dużo dobrego i pewnie jeszcze sporo dobrego można by było powiedzieć. E, natomiast no, jak włączyć u nas telewizję, to pierwsze co słyszymy, to to, że jest straszny kryzys. I my wiecznie o tym kryzysie słyszymy, wiecznie o tym kryzysie rozmawiamy. Ja prawdopodobnie już zaraz tutaj tych bezpieczeństwa bym potrzebował, o którym była mowa, gdybym powiedział, że kryzysu nie ma, bo bardzo dużo osób się za to obraża, a ja mimo wszystko, ponieważ jestem w tej szczęśliwej sytuacji, że teraz się oddzieliłem pulpitem i ze dwa metry jest, to ja powiem tak, kryzysu nie ma. A, a szanowni Państwo, w jakim znaczeniu kryzysu nie ma? Otóż, jeżeli byśmy zajrzeli sobie do słownika, co to jest kryzys? No, kryzys jest to po pierwsze jakiś stan nagły, niespodziewany, przejściowy. No, niespodziewany na pewno ten stan był, zwłaszcza dla analfabetów, bo dla tych, którzy y, czytali, ci, dla tych, którzy myśleli, którzy są zdolni do refleksji, tu będą i, i, Iwony jednostki, tak? Ponieważ to zazwyczaj jednostki są zdolne dla, do refleksji, a nie masa. E, dla tych ludzi, którzy no na przykład trzydzieści lat temu, za czasów, kiedy podobno nie było za bardzo co czytać, przeczytali sobie, jakoś tak się stało, przetłumaczono w ocenzurowanej wersji, trzecią falę Tofflera, e, To, co się stało, to, co się stało, nie jest w ogóle absolutnie zaskoczeniem, pod warunkiem oczywiście, że zmienimy perspektywę widzenia, tak? Czyli przestaniemy wierzyć, że wraz z epoką przemysłową osiągnęliśmy najwyższe stadium rozwoju cywilizacyjnego i że wszystko, co ten stan zaburza, jest, no właśnie, zaburzeniem stanu. Bo jeżeli przyjmiemy takie założenie, że wraz z gospodarką epoki przemysłowej my wznieśliśmy się na wyżyny, no niewątpliwie w stosunku do epoki agrarnej, z jednej strony utraciliśmy poczucie bezpieczeństwa, z drugiej strony zyskaliśmy niepomiernie wyższy standard, no i nagle ktoś nam to zaburzy. Można, można sobie powiedzieć tak, jeżeli my trzecią falę tofflerowską, czyli tą rewolucję informatyczną, i teraz celowo to na chwilę spłaszczam, jeżeli my ją potraktujemy właśnie tylko jako rewolucję informatyczną, czyli pojawiły się nowe techniki, no to szukamy kolejnej fali rewolucji przemysłowej. Jeżeli jest to po prostu kolejna fala rewolucji przemysłowej, tylko polegającej na tym, że wszystko zminiaturyzowaliśmy, bo tak nam się kiedyś Japonia kojarzyła, a chcieliśmy przecież być drugą Japonią, przynajmniej niektórzy nam to obiecywali, no to metody, które, które przedtem działały, trzeba też tylko zminiaturyzować w znaczeniu najprostszym, tak? Czyli szybciej robić, dalej. Zmiana staje się w tym momencie celem samym sobie, a brakuje refleksji nam pewnej ogólnej, ja przepraszam, że ja tak powiem nam, no przynajmniej mnie w pewnym momencie zabrakło, wiele osób w gospodarce zabrakło refleksji, bo przestaliśmy sobie mówić, a właściwie ku czemu my się zmieniamy i do jakich realiów my się zmieniamy. Bo jeżeli założenie jest prawdziwe, że mamy kryzys, po tym kryzysie będzie przywrócone pewne status quo, gdzie było nam dobrze, rozwijaliśmy się, no przynajmniej niektórzy tak twierdzą, że było nam dobrze, to rzeczywiście słuszną jest również <clears throat> metoda przyjęta, przepraszam najmocniej, <clears throat> przez większość przedsiębiorstw, wzięcia kryzysu na przetrwanie. Bo co trzeba zrobić, e, zrobić, jeżeli kryzys jest przejściowy? Zabezpieczyć stan posiadania, zabezpieczyć środki na to, żeby kryzys przetrwał, przetrwać i co zrobić? No jeszcze oczywiście, i to teraz na działkę H R-owców muszę wejść, zapewnić sobie takich ludzi w firmie, którzy będą w umiejętny sposób administrować, żeby przetrwać, przenieść firmę za kryzys, a dalej ilość przejdzie nam w jakość, to już było, tak? Ja, ja pamiętam to hasło, ale wierzymy w to, że ilość przejdzie nam w jakość i odpowiednia ilość administratorów e, spowoduje, że będzie dobrze. Ja, gdybym prosił, a ja może skorzystam, przepraszam najmocniej, ale...
Dziękuję bardzo. Ja wiem, że to jest łatwo tak często pomyśleć, że tutaj sobie weźmiemy sprzedażowca, który umie nam przypilnować spraw, weźmiemy H R-owca, który będzie pilnował, że zwalniać ludzi w odpowiednim tempie, bo zredukujemy koszta, et cetera, et cetera. Są to metody bardzo fajne, tylko te same osoby, które podejmują te decyzje, zazwyczaj, tu już będzie bliżej bankowców, zazwyczaj nie wpadają na pomysł, żeby dyrektora finansowego wymienić na księgową, bo wtedy taki niepokój w nas już się budzi, że to chyba jednak nie do końca jest to. No, jeżeli my dążymy do tego, żeby w tej piramidzie Maslowa, tak, wartości, nie schodzić na najniższy poziom, to przepraszam, ja, część będzie niepublikowalna, wiem, że tu koledzy nagrywają, ale na ten najniższy poziom często schodzimy w zarządzaniu, choćby dlatego, że nam jest to wygodne, tak? Jeżeli my idziemy i do związkowców mówimy, no, słuchajcie, tniemy płace albo, albo, albo musimy zwalniać, my schodzimy na poziom bezpieczeństwa, ten najniższy, podstawowy poziom, a nie wchodzimy w górę i nie zastanawiamy się, jak przedsiębiorstwa rozwijać, bo jeżeli my mamy przedsiębiorstwa rozwijać, to po pierwsze musimy uciekać do przodu, a nie po prostu konserwować stan zaistniały. Żeby uciekać do przodu, potrzebujemy z definicji liderów. I to liderów, ja wiem, że to jest słowo w korporacjach wyświechtane, ale liderów nie tytularnych, tylko ludzi, którzy potrafią przekonać, ludzi, którzy potrafią za sobą innych pociągnąć i ludzi, którzy potrafią stosować odpowiednie symbole. I te symbole to nie muszą być symbole wspaniałe. Ja co prawda pierwotnie nie, nie, nie miałem tego używać, ale Iwona przypomniała mi taki przykład z przeszłości, symbolu, który e, no, uważam, że pokazuje, jak, jak to działa. Jeżeli celem w zarządzaniu ludźmi nie jest, a przedsiębiorstwo, przepraszam bardzo, teraz będzie pro Domosuła trochę, to są przede wszystkim ludzie, dlatego, bo w przedsiębiorstwach ja miałem przyjemność, teraz pracuję na przykład dla Schneider Electric, kiedyś pracowałem dla Siemensa, to są potęgi technologiczne, tak? I, i uczciwie nie ma mojego prezesa tutaj, teraz to mogę powiedzieć tak, technicznie to my w zasadzie mamy podobną technikę do zaproponowania. To jest prawie ta sama technika. Finansowo, no dzięki nie najgorszej kondycji banków i temu, co zrobiły, dysponujemy prawdopodobnie podobnymi zasobami. To pole, gdzie możemy konkurować, to są ludzie. A żebyśmy konkurowali ludźmi, to musimy ich zmotywować, pociągnąć za sobą. Można ich motywować oczywiście przez bardzo rozbudowane programy, przez bardzo rozbudowane narzędzia. Tu mnie nie będą lubili doradcy, konsultanci różni, ale ja mogę strzelać teraz konsultantów, bo sam dwa i pół roku byłem konsultantem. E, także e, pozwolę sobie na taki strzał na koniec tego swojego wystąpienia. Konsultanci e, zawsze opowiadają, że najwspanialsze narzędzia to są te najwyżej rozwinięte. I Trzeba przyznać, że użyliśmy pełnego arsenału wszystkich narzędzi, jakie konsultanci nam proponowali. Robiliśmy wspólne warsztaty. Nic. Robiliśmy spotkania robocze. Nic. Wymienialiśmy dokumentację, nic. A termin nieodmiennie i nieubłaganie tego procesu się zbliżał. Szczerze mówiąc, popadaliśmy już powoli w desperację, ponieważ mieliśmy trzy <clears throat> zantagonizowane zespoły, tak na marginesie to były trzy firmy należące już od jakiegoś czasu do tego samego właściciela, bo nawet od dawna częściowo do tego samego właściciela i brakowało nam mechanizmu, który by to spoił. I no, w akcie desperacji uświadomiliśmy sobie, że otóż to połączenie firm nastąpi pierwszego kwietnia, data w Polsce, nie tylko w Polsce, dosyć specyficzna i to jeszcze na dodatek jest to pierwszego kwietnia, tuż przed samą Wielkanocą. Co my zrobiliśmy? My kupiliśmy a kilka kartonów, czy kilkadziesiąt kartonów w tym wypadku takich jajek z niespodzianką, to, to, to znacie Państwo ci, którzy mają dzieci. Tam było sezonowo z okazji, z okazji Wielkanocy były w środku takie króliczki. Eksperymentalnie zjadałem tonę chyba tych jajek z niespodzianką. Odkryliśmy, w ilu rodzajach są króliczki, w co którym jajku są. Przeprowadziliśmy akcję bardzo krótką wszystkim pracownikom, słuchajcie, średnia wieku czterdzieści kilka lat. Wszyscy pracownicy dostali od e, członków zarządu jajka z niespodzianką wraz z instrukcją. Ta instrukcja mówiła wyraźnie, że ci, którzy znajdą inną osobę, która ma takie jajko z niespodzianką, e, które zawiera takiego samego króliczka, to dostaną za to punkty jakieś, tak? Ale jeżeli będą osoby z dwóch różnych zespołów, o, tych punktów będzie dużo więcej. Jeżeli z trzech różnych zespołów, to ich tych, tych punktów już będzie bardzo dużo, jeszcze jak z różnych działów, to ich będzie najwięcej, będą nagrody, będą nagrody rzeczowe e, wspaniałe. Słuchajcie, my w ciągu sześciu godzin, bo dokładnie tyle trwał chaos w firmie, e, osiągnęliśmy więcej niż przez poprzednie trzy miesiące warsztatu, bo ludzie przełamali pewną barierę, chodzili do siebie, wymieniali się e, kontaktami, dowiadywali się, bo można przyjść nie, nie po to, żeby sprawdzić, jak firma wygląda, tylko żeby dostać e, króliczka. A dlaczego ja o tym króliczku mówię? Bo, bo, bo tam zadziałały dwie rzeczy, tak? No po pierwsze, zadziałało to, że został pokazany ludziom symbol. Idziemy w tym kierunku, tak? A kierunek, kierunek to jest jeszcze mało, bo kierunek to jest tak, taki może być cel horyzontalny, czyli oddalający się wraz ze zbliżaniem się do niego. Po drugie, był tam lider, który powiedział ludziom, no z tymi króliczkami to macie zrobić to i to i niekoniecznie może, no nie wiem, czy to do końca uczciwe, ale niekoniecznie wyjaśnię, że tak naprawdę chodzi o to, żeby zintegrować ludzi, a nie żeby się bawili pierwszego kwietnia, ale to zadziałało. Czyli, no upraszczając, jeżeli dobrze będziemy wybierać liderów i jeżeli pozwolimy tym liderom działać, jeżeli przestaniemy wymieniać do doświadczonych oficerów liniowych na sierżantów, bo taniej, to będziemy mieli o wiele większą szansę, żeby w tej nowej rzeczywistości zarządzania rozproszonymi zespołami, rozproszoną Rozproszonymi preferencjami, rozproszoną kulturą, a znaleźć się we właściwym miejscu, we właściwym czasie i iść w kierunku właściwym, a nie dowolnym. Dziękuję. Nie wiem, czy zmieściłem.
Tak, to jest właśnie przykład, który, który też mnie zawsze zastanawia, że ja jestem tym konsultantem, wręcz podniosłem ręce, żebyś mnie nie rozstrzelał. Chociaż ja jestem bardzo specyficznym konsultantem, zajmując się, tak jak to w moim claimie, kulturą komunikacji, przede wszystkim na tą komunikację stawiam, unikając jej komplikowania, bo komunikacja potrafi być bardzo prosta. Tak naprawdę parę dni temu jadąc...
Kinder Surprise.
Tak, tak, dokładnie. Kilka dni temu jadąc samochodem słuchałem taką dość ciekawą dyskusję, w której padło określenie, jak wyglądają trzy poziomy komunikacji, nie ma ich więcej tak naprawdę. Pierwszy to polega na tym, że tak naprawdę słuchamy, myśląc o tym, co chcemy odpowiedzieć, więc de facto nie słuchamy. Drugi poziom komunikacji polega na tym, że słuchamy, zastanawiając się, co tak naprawdę ta druga osoba chciała na nas, w jaki sposób chciała na nas wpłynąć. Czyli tak naprawdę znowu jesteśmy na siebie nastawieni. I dopiero trzeci poziom komunikacji jest taki, że chcemy zrozumieć, co ona tak naprawdę chciała powiedzieć.